I co tu się świeci? No na pewno te wszystkie okienka. Kalendarz adwentowy LED 44 zł. No wydaje się tanio, no nie? Witajcie ponownie, jestem w Action i lecimy dalej z ozdobami świątecznymi. Dzisiaj na pewno będą bombki. Jest tutaj cały ich dział, a panie przed momentem je wykładały, także świeżutki, świeżutki przeglądzik przed nami. Ale te kule przyciągają oko i co? One świecą, to na pewno. I no, wiecie co, myślałam, że to jest takie chropowate, ale nie, to jest, ten brokat jest od środka. Nie wiem, czemu spodziewałam się, <laughs> że to będzie z zewnątrz. Latarenka LED, no na pewno świeci, ale czy gra? Nie no, gra to na pewno nie. 36 zł, co myślicie? Fajne to. No dobra, Danuta, czyń powinność. Ach, byłabym zapomniała. Danuta, ile tam do świąt zostało? 45 dni. 45 dni, ale ten czas leci, co? A to jest girlanda? Nie, to jest mała choineczka. I to jeszcze LED, niecałe 3 dyszki. To co? Zobaczmy, jak ona wygląda z bliska, co? Tych LED ma tutaj 35. No jak na takie małe drzewko to chyba okej, co? Dobra, o tutaj jest, może bardziej będzie widoczna. I czekajcie, bo coś mi się tu zaplątało. O, chciałam zobaczyć tą doniczkę zielona. Dosyć ciężka jest w ogóle ta choineczka, więc na pewno się nie przewróci. O, a tutaj ma jeszcze gwiazdkę, słuchajcie, na czubku. No i co myślicie? Napiszcie w komentarzu. Szkoda, że nie można podłączyć tych wszystkich ozdób i zobaczyć, jak one świecą, nie? Chociaż w sumie jest widno, więc słabo byłoby widać, ale zawsze coś tam by człowiek zobaczył. Te choineczki bardzo urokliwe, ale one były na samym początku, w pierwszej części przeglądu z Action. Patrzcie, świąteczny pociąg, 64 zł. Myślę, że tutaj ta choinka się obraca, na pewno gra, świeci. No i co myślicie? I tutaj jakieś świąteczne wagoniki, straganiki do świątecznego miasteczka. O, zobaczcie, znalazłam coś fajnego. Tyle, co tu dziewczyny wykładały. To jest sznur, czy ten sznur też świeci? No chciałabyś. Nie no, dobra, świecą tylko te żarówki, ale to i tak jest fajne, nie? Świąteczne opakowania. A ile pudełek? Ładne te pudełka. Które zobaczymy. To zielone, tak. Za mną chodzi zieleń, więc nie mogło stać się inaczej. Takie miasteczko. Srebrne gwiazdeczki.
I niedrogie. O, tutaj te laski jakie. Kręcę, kręcę, to tylko denko, a duna ani drgnie. I filcowe koszyczki. Jeszcze tu coś mamy. Świąteczne, tak, świąteczne skarpety. Taka cieniutka ta skarpeta, ale przecież gruba być nie musi. Duża. Duża, także dużo się zmieści. Oj, czekajcie. Koszyk, bałwanki i z tyłu fajny renifer. O, fajny. Ta nota. O, jest tutaj jeszcze papier prezentowy, ale czy jego sięgnę? Dobra, jest. Złoty, gwiazdeczki, ładny. I kolorystycznie taki wybór. Dobra, lecimy dalej. Jejku, jaki mega wybór świątecznych swetrów, zobaczcie. Oczywiście ja już tam widzę w rogu zielone, ale dobra, przelećmy te czerwone. I taki sweterek, 4 dyszki. No i który? No, mi ten zielony <laughs> najbardziej się podoba. Nie no, czerwone też są fajne, ale wzięłabym zielony. O, takiego jeszcze nie widziałam. Tutaj taki ala robiony na Świętego Mikołaja. Tu poniżej co ja widzę? Kolczyki świąteczne. No dziewczyny. Dobra, to co? Obejrzymy je wszystkie, nie? No jak? By mogło stać się inaczej. Tutaj jeszcze jakiś się schował, ale tego już nie będę wyciągać. I tak go dobrze widać. I skarpety. Świąteczne skarpety 39,42. Także no, czy to są męskie? Nie, no 39,42 to takie damskie chyba, nie? W sumie damsko-męskie przyjmijmy. Niech będzie. O, jakie ładne. I cena tych skarpet to 5,95, czyli niecałe 6 zł. Co jedne to fajniejsze. Te granatowe też. I skład to 71% bawełna, 27% poliester i 3% elastan. A czekajcie, podniosę się trochę, bo kucam. Powyżej są ciaposzki po niecałe 18 zł. No, takie reniferki.
O, to jakie fajne. I serducha też. Też świąteczne ciapuszki. Które najładniejsze? A tutaj taki duży śliniak. 8,95. I świąteczne sweterki za 31 zł. Sweterki jak to rozmiarowo? 98 do 140. Ok, a tutaj jakieś śpioszki. O, jakie ładne. Bawełniane różne rodzaje, 21,95. Świąteczny dział dla zwierzaków. Zobaczcie, kalendarze adwentowe dla zwierzaczków. I to jest dla piesków i dla kotków w tej samej cenie. Mamy tutaj, co tutaj jest? No mamy, także ok. O, tutaj jeszcze jakieś świąteczne ciasteczka dla pieska. I no i wiadomo, gadżety świąteczne. I kalendarze to na lewo, jak wiecie, miałam. Najbardziej z tego kalendarza polubiłam tą zieloną gumkę. No i kobieta zmienną jest. Mówiłam, że nie lubię tych gumek, a jednak się polubiłyśmy. No i Max Mara. Nie miałam tego kalendarza, także nie wiem, ale jest dostępny. To jakiś zestaw do kąpieli, pięcioczęściowy, 23 zł. Ale wiecie co? Już jestem, musiałam się na chwilę rozłączyć, ale wiecie co? Chyba takie zestawy prezentowe zostawimy sobie na inny film, a teraz po prostu wróćmy na ozdoby świąteczne. No nie, dobra, podnieśmy jeszcze te sanie, bo następnym razem może już ich nie być, także... Ale tylko te sanie odkładamy i wracamy na ozdoby świąteczne. No dobra, jednak nie skradły mojego serca. Lecimy dalej. No i mały prank, bo będą słodycze. <laughs> Ale któż nie kocha słodyczy? Ja uwielbiam. Uwielbiam, ale wzbraniam się, bo wiecie jak jest. <laughs> Fajne gwiazdeczki, wypełnione kuleczkami.
Widzę jakieś wianuszki, ale to za chwilę. Najpierw łańcuchy. Już myślałam, że nie ma tutaj tych łańcuchów. I takie łańcuchy niecałe 6 zł. Mam ochotę zobaczyć któryś z bliska. Może ten jaśniutki. I wygląda tak. Są też koraliki. Ciekawe ile. 5 metrów. 5 metrów i 4,50. Kolorystycznie, tak jak widzicie. No i są i wieńce. I ciekawe, no jak? Pewnie, że dzwonią dzwoneczki. <laughs> Byłam ciekawa. Przypominam, jesteśmy w Action. Robimy przegląd ozdób bożonarodzeniowych. To już czwarty przegląd z tego sklepu. Jeśli nie widzieliście poprzednich, to zapraszam. Dobra, teraz idziemy na szklane bombki. Zobaczcie. Jejku, jednak szklana bombka to szklana bombka, no nie?
Nie, tutaj już z tworzywa sztucznego, także one są tak naprzemiennie. Trochę szkła, trochę tworzywa sztucznego. No dobra, obejrzymy je, no nie? Obejrzymy wszystkie. No i co? Jest tutaj tego wszystkiego, no nie? Nie sposób wszystko przejrzeć. No jeszcze przyjdziemy tutaj na pewno do tego Action i zrobimy sobie taki typowy przegląd bombek. Chcecie taki przegląd bombek? Typowo same bombki, na przykład same lampki, no nie wiem. Także napiszcie w komentarzu. Zostawiamy to na później. Bardzo dziękuję za to, że byliście. Do następnego. Cześć.